Numery silnika mogą potwierdzić podejrzenia o kradzież auta.
Sí, este es
Jest. To ten numer.
el número. AT.
A, T.
Sí, pero esto no se ve bien ahí, hay que limpiarlo.
Trzeba wyczyścić.
Ya está más que limpio, lo que pasa es que eso ya está estropeado.
Jest zniszczony.
Hay que dejarlo para mañana.
Jutro zrobimy z nim porządek.
Coge tu ropa. ¿Ah? Tu ropa, la coges, la bagaje.
Proszę wziąć ubrania.
Y ahora el coche lo aparcamos ahí.
Ubrania i bagaże. Auto zostanie tutaj, a pan musi się zgłosić jutro o 10:00.
Y mañana a las 10 aquí, ¿ok?
Dobrze?
O problema coche.
Nie, to zwykła kontrola.
No, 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 control, control, problema no.
Jakiś problem z wozem? Nie.
Mañana a través del número de motor conseguiremos sacar cuál es el bastidor original de ese coche.
Dzięki numerowi silnika odnajdziemy jutro właściwe podwozie tego auta.
Al ser coches tan viejos cuesta más sacar el bastidor original.
To stary samochód.
Cuando son más modernos tienen otro sistema de seguridad que son más fáciles de sacar.
Nowoczesne pojazdy mają inny system zabezpieczeń. Celnicy dokonują ciągłych kontroli, by przeciwdziałać przestępstwom. Jednostka kabotażu może przed świtem odkryć coś nielegalnego.
Una pegatina, si ya nada más que mirarla se ve que es de imprenta.
Spójrz na nalepkę, widać, że fałszywa.
Y tiene una chapa además, porque se nota.
Na pewno są też inne tablice.
Durante la noche hemos interceptado este coche que tiene irregularidades en la documentación.
Zatrzymaliśmy to auto w nocy, bo były niezgodności w papierach.
No nos cuadra que el tío lo haya comprado en Marruecos, que venga de Bélgica, tal.
Kierowca kupił wóz w Maroku, a jedzie z Belgii. To się nie trzyma kupy.
Entonces vamos a comprobarlo, a ver si no se encuentra sustraído, mientras obtenemos los datos de aquel otro coche.
Sprawdzimy, czy samochód nie był kradziony. Każdego dnia w Belgii kradnie się 45 samochodów.
Va a salir la chapa de todas maneras, lo va a ver.
Oryginalną tablicę zdejmiemy.
Bueno, mira, ya está saliendo la chapa original. Pásame la foto.
Pokaż zdjęcie.
A ver el original.
Zobaczymy oryginał.
Pues ya está. Vamos a comprobar el bastidor original, a ver si sale requisitoriado o no, que seguramente saldrá requisitoriado porque este es falso.
Sprawdźmy podwozie, okaże się, czy auto jest kradzione, czy nie. Może się uda.
Esta es la chapa que le habían sobrepuesto y la documentación que lleva el coche corresponde con esta chapa.
Tę tablicę nałożono, żeby dokumentacja się z nią zgadzała. Odpowiedź można znaleźć w europejskiej bazie danych Eucaris.
Buenos días.
Dzień dobry.
¿Habla español?
Mówi pan po hiszpańsku? W bagażu pasażera z Armenii oprócz żywności znaleziono za dużo alkoholu i papierosów. Celnik ma też wątpliwości co do przewożonych tabletek.
Al tener dos rayas en cada componente, significa que ha dado negativo en el test de drogas.
Wskazuje dwie kreski, więc nie ma narkotyków. Teraz kolej na towarzysza podróży. A to co?
¿Esto qué es? 2, 4, 6, 8, 10, 1000.
2, 4, 6, 8, 10,
Vale, aquí tiene 5000.
1000. Jest 5000. To książki.
Libros. Si lleva algo más de dinero aquí, me gustaría que me lo dijera para evitar
Jeśli jest więcej pieniędzy, to proszę powiedzieć od razu. Nie mam więcej. Przewożenie ponad 10 tysięcy euro może skutkować konfiskatą i karą.
disco.
Dyski. A to co?
¿Esto qué es?
Generalmente son estelas funerarias.
To były nekrologi, ale teraz to pamiątki po zmarłych z Armenii.
Entonces al final se convirtieron en monumentos conmemorativos para los armenios. Entonces una pequeña colección.
Estos son los libros en armenio.
Książki w języku ormiańskim?
No, hay en armenio,
Niektóre, a inne we francuskim i w angielskim.
¿Esto de qué es?
tapas de Biblias.
A to? Okładki Biblii.
Tapas de Biblia.
Okładki? Tak, złote.
Tu już nic nie ma?
Este hombre ya no lleva nada.
Nie, mówię prawdę.
Venga, pues ya está.
Dobrze. W porządku.
Está todo correcto.
Wszystko sprawdzone. Podróżny musi uregulować należności skarbowe.
6 cartones de tabaco más 2 o 3 paquetes sueltos de tabaco.
Gdyby pan kupił to na miejscu, to tyle by pan zapłacił.
Alcohol también llevaba unos cuantos litros que pagará los impuestos correspondientes.
Stąd taka opłata.
Es que es lo que hubieras pagado si lo hubieras comprado aquí.
Zapłaci 235 euro i po sprawie.
Va a pagarlo con tarjeta, 235 euros y ya está.
To pozwoli zatrzymać produkty i uniknąć kary za przemyt. Port Barcelona. Niezgłoszone pakunki, brak dokumentacji i nadwaga towaru. Policja skarbowa jest w takich sytuacjach nieubłagana.
Hay gente que se dedica a esto, que paga sus impuestos, usted no paga ningún impuesto.
Inni płacą podatki, a pan nie. Należy się opłata 2 euro od kilograma, ale nie trzeba tego deklarować.
Y aquí tiene justificante de conforme usted le factura 2 euros por kilo, entonces tiene un beneficio que no lo declara en ningún lado. ¿Usted lo declara usted en algún lado?
Zgłosił pan to gdzieś?
No, sinceramente no.
Nie. Dobrze.
Todo es en negro.
Za taki transport trzeba płacić podatki.
La gente que se dedica al transporte paga impuestos.
Opłaty skarbowe i ZUS dla firm transportowych to nawet 21% ich dochodu.
¿Cuánto gana usted por llevar todo esto?
Ile pan na tym zarabia?
Sinceramente, ¿cuánto gana?
Szczerze, bo ja potrafię liczyć.
Sé sincero. Pues yo se lo calculo rápido.
Sí, no, no, ya te digo, entre 4.500 hasta 5.500.
Między 4,5 a 5,5 tysiąca.
5.000 euros saca por todo esto.
5 tysięcy euro za to?
Sí. Por 1.000 euros del viaje que le cuesta, más 200 de gasolina, ya está.
Minus 1000 na podróż i 200 na paliwo. Trzeba mieć fakturę od każdego klienta.
Usted lo que tiene que hacer es una factura, a cada persona que le hace esto le hace una factura, no un albarán, una factura.
Podatek VAT idzie do Urzędu Skarbowego.
Le pone el IVA y ese es el IVA que se recupera el Estado.
Skoro nie odprowadza pan VAT-u i zarabia 4,5 tysiąca, to dość lukratywny biznes.
Si usted encima no le cobra IVA, no le cobra nada, y usted se saca 4 o 5.000 euros de beneficio, pues es bastante lucrativo el tema.
Transport stanowi 8% hiszpańskiego produktu krajowego brutto.
Claro, tomamos los datos, haremos las fotos y ya le llegará la denuncia a casa.
Teraz zrobimy kilka zdjęć, a powiadomienie wyślemy do domu.
El informo ya.
Zostanie pan obciążony zgodnie z prawem transportowym za brak odpowiednich dokumentów działalności, którą pan wykonuje.
Que va a ser denunciado por la ley de transportes porque no tiene tarjeta de transporte en la furgoneta y por la actividad ilícita que está haciendo. Y de todas formas, comunicaremos a la agencia tributaria la actividad que está haciendo usted.
Powiadomimy też Urząd Skarbowy, gdyby chcieli dokonać inspekcji lub ukarać pana za unikanie płacenia podatków.
Porque tiene que hacerle algún tipo de inspección o tipo de sanción porque al final está haciendo una actividad que no está declarando el IVA ni está pagando por la actividad que hace.
Grzywna za niezadeklarowanie podatków wynosi od 300 do 20 tysięcy euro.
La puede recoger y tiene que hacer la declaración aduanera de toda la mercancía.
Można to spakować i proszę zgłosić towar w biurze odprawy celnej.
Busca un agente aduanero y que le haga la declaración de la aduana.
Ale gdzie?
Pero ¿dónde los puedo?
Hay una en la terminal y hay en Barcelona hay un montón de agentes aduaneros.
W terminalu lub w wielu punktach w Barcelonie.
Pero no me dejará el barco.
A statek nie odpłynie?
Sí, le da tiempo. Y el barco todavía no se va ahora.
Ma pan jeszcze czas. Proszę złożyć deklarację i będzie pan wolny.
Usted haga la declaración, recoja la declaración y presente la documentación para poder salir. Vale.
Kierowca dostał nauczkę. Żeby przejechać granicę, wszystko musi być zgodne z prawem.
Port Algeciras, Andaluzja. W ciągu doby Straż Graniczna bada dwa przypadki aut, które prawdopodobnie zostały skradzione. Przestępstwo ma krótkie nogi.
La batía volé, ¿ok?
Wóz jest kradziony.
No.
Nie, ależ tak.
Sí, sí.
Mam badanie techniczne w Maroku.
Yo, el Marruecos, hay la visite technique.
Sí, sí, sí. Bueno, pues vamos.
Jasne, ale auto zostało skradzione.
La batía volé.
Jestem tego pewien.
La batía problema. La batía está volé, seguro.
No, no, no.
Sí, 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 sí.
Tak.
Yo l'ai acheté en Maroc.
Kupiłem je w Maroku.
Pues entonces tú, al que la ha comprado en Marruecos, tras, tras.
Więc kupił pan kradzione. W Europie kradnie się około 150 tysięcy aut rocznie.
Vente.
Proszę. Niech pan opróżni kieszenie.
A ver, levántate, a ver qué llevan los bolsillos. Nah, si el coche lleva 4 días robado en Bélgica.
Wóz został skradziony 4 dni temu w Belgii, a pan mówi, że kupił je w Maroku.
Me va a decir que la ha comprado en Marruecos. El coche lo han robado en Bélgica, que no, que es que está robado. Venga, siéntate, amigo.
Proszę usiąść.
J'ai acheté à une personne.
Wypełniłem jakieś dokumenty i zapłaciłem za samochód.
On
Dane są w urzędzie transportu.
a fait des papiers, j'ai payé, ce dossier est mis à un officier de transport.
Mam dowód rejestracyjny na swoje nazwisko. Wszystko się zgadza.
Il te donne une carte grise. Une carte grise, il doit, de votre nom. Ça y est.
W Maroku jest najwięcej aut z hiszpańską rejestracją.
Amigo,
Oto pańskie prawa.
estos son tus derechos, ¿vale?
Je no volé.
Nie ukradłem.
Vale, vale, no te preocupes. Eso ahora se aclara en el juzgado.
Opowie pan o tym w sądzie.